Cześć, siema, witam was, a dzisiaj mamy nową kolekcję, której jeszcze nie mieliśmy na tym kanale. No jak pewnie może już wiecie, w zeszłym odcinku otwieraliśmy 4 saszetki z Ekstraklasy i dwie z naklejek FIFA 365. Dzisiaj otworzymy sobie kolekcję, której, jak mówię, jeszcze nie było na moim kanale. A już wam tylko pokazuję album, że ja rzeczywiście ją zbieram. No tak nie będę teraz już patrzył, bo to nie ma jak. Może tutaj potwierdzę, że w środku są karty i że ja je zbierałem. Teraz chociażby tak. O. No i co? Mamy dzisiaj te dwie saszetki. No i mam nadzieję, że coś fajnego się trafi, chociaż wiadomo, w dwóch saszetkach nie zawsze może coś fajnego wpaść. Jest też jedna saszetka z naklejkami. No i one są kupione w Empiku. Te produkty. Ja już oczywiście otwierałem dużo tych saszetek, ale no żeby jeszcze się pojawiły na moim kanale, stwierdziłem, że jeszcze będę je trochę otwierał, a potem w pełni możemy zająć się Ekstraklasą i spróbować je może ukończyć nawet. Byłoby to naprawdę fajnie. No a teraz zaczniemy sobie z naklejkami. Pierwsza saszetka. No już tutaj mieliśmy na kanale, w sumie to jest dopiero trzecia saszetka naklejkowa, ale to jest dopiero drugi filmik, więc spokojnie. Z naklejek jeszcze coś będzie, bo mi jednak jeszcze dużo ich brakuje. I tu mamy tym razem numer 389. Słuchajcie, wiecie co? Ja chcę sprawdzić. Chcę sprawdzić, czy ja tego numerku nie mam, bo już jestem taki ciekawy. Chwila, chwila, chwila. Dobra, no i jedziemy. Zobaczymy, co ciekawego się trafi. O, i jest tak. Luciano i Wagner Love, były zawodnik chociażby CSKA Moskwa, Brazylijczyk. Obecnie 31-letni. Fajnie, Wagner Love. Super piłkarz. Dalej mamy, o, to już niestety moja powtórka. Frank Acheampong i Matias Sua i Andy Nahar z Hondurasu. Dalej mamy tutaj, no też chyba powtórka, Johnny Evans i Luke Shaw. Luke Shaw teraz, no biedny, wielka kontuzja niestety. W Lidze Mistrzów przeciwko bodajże PSV Eindhoven. 20-latek, no nabawił się kontuzji i na pewno będzie długo pauzował jeszcze. Szkoda chłopaka. Tutaj mamy Carlos Valdez i Emilio McIchen. No nie kojarzę tej bazówki. No nie wiem, czy to jest... Nie mogę powiedzieć. Z Peñarolu, urugwajskiego klubu. I mamy Cristiano Ronaldo, słuchajcie. Wow, ale piękny strzał. Bardzo fajna naklejka. Mimo że wolę dużo, dużo bardziej Leo Messiego, to już wiadomo, FC Barcelona to też, ale super. Fajnie, że wpadł Ronaldo, bo jednak to jest mimo wszystko bardzo fajne. No super, mega się cieszę. Już zajrzałem do albumu i widziałem, że jest właśnie Cristiano Ronaldo. No mimo wszystko zasłużył tutaj, żebym go postawił. No i co? Dwie saszetki.
No premiera na moim kanale, można by powiedzieć, bo taki też jest, mimo że już dużo tego otwierałem. Jak już mówię, pokazywałem, była tam puszka, tam mini puszki były, blisterki z Biedronki, z tego najróżniejsze. No i mamy tutaj Huntelaara i Griezmanna, Francuza. No żeby nie przedłużać, każdy już widział te saszetki z tyłu. Myślę, że też wszyscy widzieli to. No i żeby nie przedłużać, no o, mówię, zakupione w karty w sklepie Empik, w salonie Empik. O, to nie wiem, Boca Juniors. Kojarzyć ich czy nie kojarzyć? Ale chyba ich nie mam, no nie wiem, zobaczymy. Ale na początek jest logo, co najważniejsze. Dalej, no i International Star, Marcos Rojo. Argentyńczyk, no przeniósł się ze Sportingu do Manchester United. Obrońca. No i tutaj chyba będą bazówki już. Nie wiem, nie mam czy Boca Juniors, muszę sprawdzić. Coś mi się wydaje, że... Nie, mam ich chyba. Chyba ich mam, no to słabo będzie. Joel Veltman. Moises Munoz, Klub America. Geoffrey Kondogbia, FC Inter. I Salvatore Sirigu, Paris Saint-Germain. No to ma być krótki filmik, więc nie chcę przedłużać. No i co? Druga saszetka z Bale'em i z Peraltą. Mam nadzieję, że chociaż tutaj coś fajnego się trafi. Chociaż byłoby fajnie. O, jest! Harry Kane! No i mamy wszystkich International Rising Starów, ale pięknie. Bardzo się cieszę. Jest Harry Kane, Anglik. Oj, tu wszystko nam się wali. Muszę to pozbierać. Ajajaj, to może tylko karty będę kładł. Kurde, nie tak to miałem planować. Naklejkę tu położę. Super, jest Harry Kane. Bardzo mnie to cieszy. Dalej. Davy Klaassen. Steve Mandanda z Olympico Marsylia. Martin Montoya z Interu Mediolan. Franco Jara. No i tutaj chyba obawiam się, że <laughs> jest Sergio Ramos. Powtórka ekspert. No szkoda, że akurat on, ale cóż. Nie ma co. No słabo. Szkoda, że akurat ekspert ten powtórzony, bo mamy ich dopiero trzech. No ale cóż, no i to by było tutaj bazówki. Szybko podsumowując, fajnie, że trafił się International Rising Star, którego nie posiadam. Z Harry Kane to chyba teraz już uzbierałem wszystkich, o ile mnie nie myli pamięć. Tak, to naklejkowa saszetka było bardzo fajne, bo no fajny strzał Cristiano Ronaldo, no i chyba już nie ma nic do powiedzenia. Ja was żegnam. Szkoda, szkoda, że wpadł ekspert, no z tą Fifą będzie coraz gorzej, no trudno, nie ma co się ten... Raczej to będę teraz starał się otwierać już tylko T-Mobile Ekstraklasa, może tam od czasu do czasu jeszcze FIFA. A ja się z wami żegnam, proszę o łapki w górę. Naprawdę, to jest dopiero mój trzeci filmik na moim kanale, więc jeszcze Nie jestem aż taki doświadczony na YouTubie, no ale bardzo fajnie by było widzieć dużo łapek w górę pod tym filmikiem, też subskrypcje fajnie. No i do następnego razu, trzymajcie się, cześć!